Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tobiasz i w tym filmie pokażę wam następny, rozbudowany tym razem kranik kryptowalut. E, Będzie to taki trochę następca Faucet Pay, można to, znaczy Faucet Crypto. E, Ja bym to tak nazwał, bo są to takie kraniki mm, nie instant e, pay, tylko takie, że musimy troszkę pozbierać, mimo że tutaj w zasadzie w dziesięć minut dozbieramy na wypłatę i płaci on naprawdę fajnie z tego, to, co patrzyłem, e, no to jakby chwilę musimy to pozbierać i nie jest to właśnie taki instant pay. E, Jest to trochę bardziej rozbudowany kranik, ale zanim przejdziemy do niego, to chciałbym wam podziękować za wynik pod ostatnim filmem. No, naprawdę e, YouTube zaczął wreszcie promować te treści jakoś i cieszę się, że znowu kanał wraca do formy. Mm, więc jeśli chodzi o ten kranik, to macie link w opisie. Już kilka podobnych do niego pokazywałem na tym kanale. E, polega to ogólnie na tym, że robimy shortlinki, P T C, e, offerwalle i różnego rodzaju na przykład loterie, gierki. E, mamy koło fortuny. Zapr- e, za zaproszenie dostajemy pięćdziesiąt procent tego, co zarobi nasz zaproszony. Mm, Mamy też y, codzienny bonus i takie tam ogólnie fajne rzeczy. Więc przechodząc tutaj, pierwsza rzecz to dashboard. Jest on taki w zasadzie takim dostępem do wszystkiego od razu. Możecie sobie przejść do shortlinków, do zapraszania, do offerwalla, do P T C, y, do faucetu, do koła fortuny. E, Następny jest advertise, czyli jeśli macie własną, własny kranik, to możecie go zareklamować. Następne to e, wypłaty. Wypłacamy od tysiąca monet na Faucet Pay. E, Taki szybki poradnik, jak to zrobić. Wybieramy Faucet Pay, e, kryptowalutę, którą chcemy. Tutaj mamy minimum, czyli tysiąc monet. Mamy do wyboru, ile bitsów chcemy wypłacić. Tutaj jest e, pokazana wartość tych bitsów w, mm, w Litecoinie akurat, bo wybrałem. Jak widzicie, cztery tysiące trzysta litoshi, a te trzysta dwa bitsy uzbierałem w max pięć minut. E, tam jeden raz odebrałem faucet, e, dzienny bonus, zrobiłem dwa shortlinki i z trzy P T C. Tutaj wklejamy adres e-mail Faucet Pay'a, to jest bardzo ważne, nie wklejamy tutaj adresu Litecoina w tym przypadku, tylko adres e-mail, czyli jeśli zakładaliście Faucet Pay'a na jakiś adres, to go tam właśnie wklejcie i klikamy withdraw. E, następna zakładka to Daily Bonus. Tutaj możemy odbierać energię plus jakieś bonusy do e, zarabiania i experience pointsy. E, raz na dwadzieścia cztery godziny. Offer wall, czyli różnego rodzaju oferty, ankiety.
E, czyli no na przykład, e, nie wiem, gramy w jakąś gierkę, zdobywamy odpowiedni level i za to dostajemy e, pieniądze, no w tym przypadku bitsy. Następnie mamy gierki. Trochę tych reklam jest, ale no ogólnie kranik jest fajnie płatny, więc no musi te reklamy mieć. Mamy tu tradycyjnie e, dice, coin, flip i lottery. Nie polecam tego, ale jak ktoś myśli, że ma szczęście i chce spróbować, to zawsze może się udać wygrać. Short linki, e, czyli to bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o tą energię, bo ta energia jest tam bardzo przydatna do koła fortuny, o którym za chwilę powiem, bo przy P T C nie zarabiamy energii, tylko same coinsy. Więc tutaj za jednego shortlinka dostajemy tam kilkadziesiąt monet plus energię i ta właśnie energia jest bardzo potrzebna. Jestem pozytywnie zaskoczony tymi shortlinkami, bo zrobiłem właśnie dwa i zajęły mi naprawdę maksymalnie minutę na jeden. Nie było żadnych zbyt wielu wyskakujących okien, nic takiego, żadne karty nie wyskakiwały. Było naprawdę, był to bardzo przyjemny shortlink. Dalej mamy P T C. To kilka już dziś zrobiłem. Nie ma ich za dużo, ale zawsze coś można sobie zarobić. Jak widzicie, tutaj na przykład dwadzieścia pięć monet za dziesięć sekund. E, następny jest faucet, czyli co pięć minut, e, możemy odbierać czterdzieści monet. Mamy pięćset odbiorów dziennie, więc no, jest to naprawdę sporo. Robimy weryfikację i claim. Jak widzicie, czterdzieści bitsów dostałem. E, I teraz koło fortuny. Za dwadzieścia pięć energii, czyli zrobimy sobie z dwa shortlinki i już to mamy. Właśnie możemy zakręcić kołem fortuny dziesięć razy dziennie. E, ja, e, dzisiaj właśnie już zakręciłem raz, dostałem pięćdziesiąt monet, ale jak widzicie, można tu dostać nawet tysiąc. Czyli od razu <laughs> sobie zakręcić i wypłacić. Mm, Następny jest mining, jak mówiłem już w poprzednich filmach, niekoniecznie to polecam, chyba że macie dobry komputer. Mm, Tasks to są różnego rodzaju właśnie zadania, można nagrać filmik o, yy, o tej stronce. Możliwe nawet, że wezmę tu udział, chociaż nie wiem, czy to też może być w języku polskim. E, jakieś tam posty i ocena na Trustpilot, e, z recenzją. Następne są achievementy, czyli na przykład zarobić dolara za offerwall, znaczy z offerwall i dostajemy pięć tysięcy monet i sto energii. Tam odbiór jakichś faucetów, P T C i za to możemy właśnie sobie coś dostać. Mamy ranking, nasz profil i, e, możliwość wylogowania się. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten kranik. Jak mówiłem, już link macie w opisie. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!